Niedziela, 10 grudnia. Co będę w domu siedział, jak mam możliwość wyjścia? Ważymy sobie kartonik. Uspokój się. No. Dobra, liczę go jako 0,9 kg. Idę wrzucać aluminium i zajmę się kabelkami. Co mi przy niedzieli zostało? Jest aluminium do spakowania, do pocięcia, przygotowania. Kable do skończenia. Ogarnięcie tego syfu, który jest po ostatnim obieraniu. Szafa. Szafa. Tablica. No i wczoraj znalazłem dwa zawiasiki ziarnko do ziarnka, nie? Więc zaczynamy od amelinium. Aluminium foremne już spakowane. Nie wiem co ja, kurde, prącie przykładałem czy coś. Specjalnie filmik obejrzałem. Mówiłem, że podejrzanie mi wygląda, że to raczej stalowe. Teraz przykładam porządny magnes z mikrofali. No kurde, przyciąga. Znaczy, kapnąłem się, zaczęło iskrzyć. Myślałem, że nie rdzewka, nie? Czyli te magnesy z tablic samościeralnych są do... No nie <laughs> przyciągnęły tego. Nie przyczepił się do tego, więc... No nie wiem. Trzeba używać lepszych magnesów, na to wygląda. To już by było sprzedane, temat zapomniany, ale no cóż, trzeba się bujać ze stalą. Mam zamiar sprzedać gdzieś w okresie międzyświątecznym, no. Jak jest skonstruowany wąż do gazu. Myślałem zawsze, że w środku jest jakaś guma, a to są dwie rurki nierdzewne, jedna w drugiej, mniejsza i większa. W środku jest mosiężny króciec. Nie wiem, czy ta nierdzewka mała jest do niego... Ostrzyj się. Jest do niego wzgrzana. Jest chyba zgrzewana, zaciskana i zgrzewana. Nie widzę śladów lutu. Wiem, to chodzi o nasze bezpieczeństwo, ale do odzysku straszne. <laughs> Ale z drugiej strony obetnę i będzie z głowy. Pojawiły się pewne problemy. Kabelek silikonowy ma miękką izolację. Co prawda wychodzi, ale gdzieś się plącze i tak zwija. Więc jedynym sposobem jest, znaczy mam na to sposób, zaraz go wypróbuję, ale będzie więcej roboty niestety. Niestety te silikonowe będę musiał ciąć na mniejsze kawałki. Nie wiem, czy tu zobaczymy, bo widzicie, tu wszędzie są noże, ale tutaj jest takie dwa wałki. Drugi nie wiem, czy też taki chropowaty. Spróbujemy to, gdzie to jest. Widzicie, w dziurkę nie mogę trafić. A jeden też jest taki, też nie jest gładki, no. I przez nie przepuszczę.
Patrzcie. No i tutaj izolacja będzie sama schodzić jak w tej niebieskiej. No tylko więcej roboty z zabawą, patrzcie, samo schodzi nawet jedną ręką. Tutaj przytrzymam nogą i patrzcie, czysta miedziucha. Więc trzeba będzie to tak robić. Więc nie będę mógł mieszać kabli czerwonych z czarnymi, z białymi, więc ja i tak mam tego sporo, więc to jest dużo zabawa. Jeszcze zaraz wam pokażę, że gdzie mam na drugim magazynie kable do czyszczenia. No dzisiaj z kablami kończę. Zrobiłem większość swoich, prawie wszystkie. Gdzieś na pewno są po kątach, jak będę gdzieś przekładał kartony czy coś, to znajdę swoje przewody. Ale te przewody idą do domku. Nie na dzisiaj oczywiście. Jakiś porządeczek jest. Już znowu jakieś miejsce ruchu. Wziąłem tutaj, rozdzieliłem nierdzewki, trochę się nazbierało, poczyściłem, znaczy sprawdziłem, poleżało na sprawdzenie. To biorę, to jeszcze dzisiaj rozbiorę. To przynajmniej będę miał czysty mosiądz. Pakuję narzędzia i idę. Wam kable pokażę. Te kable też czekają, to wszystko jest silikon. A nie, nie wszystko, jest tam trochę białaska. Więc to wszystko też czeka do brania, nie tylko tam na blaszaku. Koło od Simpsona, jakby ktoś był zainteresowany, piszcie. Teoretycznie był ktoś zainteresowany, ale się nie odezwał, nie? Easy dał mu do mnie numer, ale nie kupił. Więc to są kabelki jeszcze do brania. Rozkręciłem te baterie. Czyli 2 kilo, liczmy nawet po 19 zł. Patrzcie, 36 zł za 3 minuty pracy, no 5 liczmy, nie? To więc dobrze. Ale tu odzyskałem trochę bardzo brzydko. Ten mosiądz to było z tulejki zgrzewanej, takiej na do peksy klejonej, nie do peksy, na sztywno do plastiku. Wrzuciłem niestety, przykro mi, do ognia, ale na swoje usprawiedliwienie mówię, że jak się to trochę podtopiło i od razu zdjąłem i wrzuciłem w śnieg i plastik wyrzuciłem do śmietnika. Nie spaliłem całości, tylko nadpaliłem, żeby tylko zeszło. Do następnego filmiku. Na razie.
Takie małe, drobne dogranie, ponieważ nie dokręciłem całego filmu, uciekły mi kilka filmików, więc jakby ktoś był zainteresowany, ile było w tej skarbonce, więc jak ktoś uważa, że żółte to nie pieniądze, to patrzcie, ziarnko do ziarnka i ładna miarka.